Witam Was wszystkich serdecznie. Jesteśmy po wstępnej metamorfozie pani Małgorzaty, z której jestem bardzo dumny. Była dzielna, tak samo jak moja cała ekipa.
Metamorfozę pani Gosi. Zobaczymy, kto mnie pozna.
Dlaczego wstępna? Dlatego, że po walce będziemy kontynuować pracę nad panią Małgorzatą, nie tylko zewnętrzną, jej część, ale również wewnętrzną, o czym oczywiście się będziecie mogli przekonać już niedługo. Na pewno zadajecie sobie pytanie, dlaczego ja akurat prowadzę ten projekt. Mam bardzo dużo znajomości w świecie beauty, interesuję się tym, odkąd pamiętam i uwielbiam pomagać ludziom i zmieniać ich życie na lepsze. Zapraszam wszystkich do oglądania. Będzie super.
Kochani, zobaczcie, dzisiaj pierwszy dzień mojej metamorfozy. Zobaczymy, jak będę się czuła. Powiem wam po wszystkim. Dzień dobry. Witam. Witam, Gosia.
Bardzo dobrze.
Gosia.
Ej, dobra, bo ja słyszałam, że pani Gosia ma dzisiaj metamorfozę. Muszę to zobaczyć. Wow, ładnie, ładnie. No, tutaj wygładzone. Jeszcze efekty będą za, za jakiś czas. Spoko, ładnie.
Nie poznają mnie.
No, no, nowa twarz.
Daję słowo.
Siemanko wszystkim, poznajcie Monię, bo w sumie Gosię już znacie.
Cześć.
Monia to jest e, stylistka. E, powiedz Monia coś o sobie szybko.
Zajmuję się stylizacją od kilku lat, dodatkowo dzielę się tym w internecie. No i dzisiaj troszeczkę podrasujemy styl pani Gosi. Przygotujemy taką kapsułową garderobę tak naprawdę, bo to nie chodzi o przebranie, tylko pokazanie, jak można różne rzeczy po prostu ze sobą nosić i żeby pasowały do...
Tak, także zaczynamy oczywiście od zmiany stylizacji Gosi, po czym pojedziemy do mojego przyjaciela Garika, do fryzjera, gdzie będzie miała przedłużone włosy, koloryzację, będzie miała naprawione te włosy, które no też pewnie swoje przeżyły. No i zrobimy jeszcze kilka fajnych detali, podtuningujemy panią Gosię. W końcu weszła na nową drogę życia, nie pije, uprawia sport i chciałbym po prostu jej pomóc w tym, bo jestem wielkim fanem metamorfoz, wielkim fanem ludzi, którzy chcą zmienić coś w swoim życiu, niezależnie od tego, w jakim wieku są. A Gosia jest tego żywym przykładem i trzymam za nią kciuki i zaczynajmy. Elka? Ja cię odpierdzielę, także Gosia, syn cię nie pozna. Będziesz musiała zmienić numer telefonu, bo wszyscy twoi ex będą dzwonić.
<laughs> Nie mają.
Nie mają?
Pasuje, co? Będzie super. Do tego robimy szalik. Mi zależy na tym, żeby ona miała płaszcz.
Jasne, oczywiście, to jest dużo jasnych płaszczy, tylko ten ma taki fason.
Tak? Chodź, Gosia, poszukamy lepszego fasonu. Ten płaszcz powinien być lepszy, stylowy bardziej. On jest najbardziej stylowy, ale nie wiem, czy ten nie będzie za duży akurat dla niej.
A pokaż rękawek, tak?
Tak, za duży jest.
Za duży.
M K.
I jeszcze ten naszyjnik.
Złoto.
Bo.
Ile karatowe? Monia? I...
Ja się nie znam. Ty tutaj jesteś milion dolar boy.
Te będą pasować do e, płaszcza.
Do wszystkiego one też będą pasowały.
No, będą fajne.
No.
Tylko trzydzieści dziewięć może zmieścisz się. Jak będą za małe, to podkurczysz palce.
Panie profesor, to paczuchy nie ma.
Nie, dobrze. Ale dobrze będzie, no. Moja...
Co? No, tylko buty, wiesz.
Zupełnie inna kobieta, nie? Ale zobaczcie, nie, e, fryzury jeszcze nie ma, nie ma makijażu, a i tak zobaczcie, jaka zmiana już, nie? Super jest, naprawdę. Idę jej spróbować dwie stylizacje jeszcze dobrać. Dobra, ty się przebierajcie, a ja lecę.
Myślę, że każdy z nas najbardziej lubi dresy, ty Gocha chyba też, więc tutaj jest bardzo ważne dobieranie po prostu fasonów i żeby te materiały dobrze wyglądały.
Tak, jak najbardziej.
I tak naprawdę wtedy możesz widzieć, to jest taki bardziej elegancki i masz minus dziesięć y, lat w takim dresiku.
Good.
Super.
Zobacz, jaką będziesz miała szaliczek ładny.
O. Proszę, proszę.
A zobacz tutaj, jaka pani elegancka.
Jak elegancka.
Proste rzeczy, proste fasony i super wyglądasz.
Tak. Super jest, no.
No.
Ale powiem ci, że ten płaszcz to sam sobie wziął. <laughs> Bez kitu, dobrze tego.
Ale super to wygląda.
A weź, niech założy czapkę.
Widzę, no super.
Co? No zajebiście. I teraz załóż ten.
No ja...
Wiedziałem, że w beż będzie jej dobrze. Mam oko. A czapeczka dobrze się. Gocha pokaże wszystkim, że nieważne od wieku, w każdym momencie życia można się ocknąć i, i zmienić swoje życie. Zresztą sam zmieniałem je kilkukrotnie, więc wiem, jaka to jest ciężka praca i jak ciężko jest zmienić to życie o sto osiemdziesiąt stopni, żeby wyglądało tak, jak powinno wyglądać u normalnego człowieka. Słuchajcie, jesteśmy po zakupach. Monia zajebiście się spisała, ja coś tam pomogłem.
Ty również?
E, myślę, że mamy fajne poczucie estetyki, fajny vibe.
Fajnie. Tak, tak.
Gosia zajebiście wyglądała.
Jak się czujesz?
Super.
Wy
Podobało się?
Jak prawdziwa modelka.
zobaczycie tak. O.
Tak, jaram się, naprawdę się jaram, bo uwielbiam to robić, zawsze to robiłem, zawsze zmieniałem życia e, moich kolegów od sylwetek po ubiór, po tak. nawet twarze. E, I są po prostu szczęśliwsi i mega się cieszę, że mogę to przeprowadzić, ten zabieg na Małgorzacie.
Ja również.
Idziemy. Słuchajcie, jesteśmy pod Glam Lab. Idziemy zrobić piękne pazury Gosi, bo tak jak mówię, kompleksowo ogarniamy jej wizerunek, także lecimy z tematem.
Paznokcie.
Zobaczcie zresztą, jak pięknie jest w środku.
Zdaję się na ciebie.
Tak jakieś...
Ale nie ma wymogu jakiś.
Nie ma wymogów, tylko żeby było ładnie.
No.
No spoko, ale no dobra.
Nie żadnych tam rażących takich, nie? No to trzeba mieć cierpliwość, nie? Ja niecierpliwa. <laughs>
Trzeba to lubić po prostu.
Tak właśnie, się nigdy nie zastanawiam, co ja lubię, co ja bym chciała. To jest dopiero dziwne. Moje prace wymagały krótkie paznokcie, niemalowane. No to wiesz.
Ale teraz też masz prace, które wymagają krótkich paznokci, czyli boks.
Dobra, kształt.
No mi się podoba, osobiście sama wybrałam kształt paznokci, kolor. Będą tutaj białe jeszcze tak? Co to, jak się nazywa? O, jak?
French, robimy French.
French, French. O. Tak, żeby to wyglądało naturalnie, nie sztucznie. I zachęcam, tym bardziej kobiety w moim wieku.
Może na walkę, bo niektóre sobie kobiety na walkę robią tak.
Robią, robią sobie, ale ja bym proponowała właśnie takie, żeby naturalne były, żadnych tam tych, tych, jak to się tam przyklejane, te, wiesz, te, te, te ozdoby takie i tak dalej, bo to, to nie ma sensu w ogóle. No, a po walce jak najbardziej. Nawet szpony możemy zrobić. <laughs> Jeszcze mogę w filmie zagrać. Oczywiście w horrorze. <laughs> Podoba mi się. Bardzo elegancko. Francja elegancja. Raz inaczej można się ubrać, nie? Nie na sportowo ciągle. <clears throat> Zobaczymy efekt niedługo. Metamorfozę pani Gosi.
Mamy to mega intensywny czas. Dzisiaj kończymy już nagrywki na paznokciach u Gabrysi, do której serdecznie Was zapraszam. No i jutro ostatni dzień, dzień rozliczeń. Jutro będziemy rozliczeni z tej naszej pracy i pamiętajcie o tym, że to jest pierwszy etap. Na drugi etap zaprosimy, e, zaprosimy Gosię już po jej walce i doprowadzimy ją, ją do już takiego stanu super i wtedy będziecie mogli e, ocenić naszą finalnie pracę. Tymczasem zapraszam na jutro.
Good, good.
Siemanko.
Jak tam?
No, dobrze, mam dzisiaj dla Ciebie zadanie specjalne.
Idealnie, jestem od zadań specjalnych.
Gosia dawno nie była u fryzjera, na pewno będzie trochę tam roboty, ale wierzę, że w Twoje umiejętności i, i swoje doświadczenie, że zrobisz zajebistą robotę.
Pewnie, damy radę. Super.
Nena loca, me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Siento que todo está bien, pero en verdad yo no sé Si tú lo sientes también, entonces quiero saber por qué desde que te vi yo vivo diferente.
Gosia, powiedz mi, jak często chodziłaś do fryzjera?
Kiedyś co dwa tygodnie, bo krótkie włosy miałam.
A, a kiedy?
Na krótko ścinałam, takie wiesz.
A, a w ostatnich latach?
Mm.
Bywałaś w ogóle u fryzjera?
O, rzadko.
Rzadko.
Mhm.
Super, czyli jest to y, fajne, miłe doświadczenie, które, które odmieni ci znowu.
No tak szybko, jak szybki byli, miałem metamorfozy.
Dobrze, a powiedz mi, jak odczucia?
<laughs>
Czujesz się, że jesteś w dobrych rękach?
Mhm, bardzo.
Tak?
Mhm.
Jesteś w najlepszych rękach.
Tak. Good. Good, good.
Good, good? Yes, yes.
Jest, jest.
Yo no sé cómo lo hace, baby, déjame ser el que te complace. <laughs> En mi mente corriendo base, me quedo contigo, pase lo que pase. Baby, espero que me ames, me tiene volando en el cielo como las aves. Ey, and if I'm being honest, no one's on your level, ya lo sabes. Juro que yo hago de todo pa' ti, como dame todo de ti. Y yo te doy todo de mí. Hay mujeres de todo pa' mí.
Gosia?
No coś jak Kleopatra, <laughs> kurde. Tylko tego koziego mleka brakuje. Super.
Nigdy nie miałaś doczepianych włosów?
Doczepianych nie.
Nie?
Kilkanaście lat temu to miałam swoje z natury długie kręcone. Ale fajnie.
Przy następnej, tak, przy następnej metamorfozie, bo uwaga, tak jak mówiliśmy, będzie part two.
No incognito. Tak.
Spróbujemy Gosi odświeżyć kolor i nadać inny po prostu, trochę, wydaje mi się, trochę taki mniej agresywny. Pójdziemy może w coś w stylu czekolady delikatnej, ale na ten moment mogliśmy tylko na szybko przedłużyć, delikatnie odświeżyć ten kolor, tak żeby wyglądały na zdrowsze.
Tak.
Zadowolona jesteś?
Bardzo.
Nie?
Mm.
Będą mogli w końcu ciągnąć za coś, co?
Nie dam. I ciula.
Nena loca, me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Siento que todo está bien, pero en verdad yo no sé si tú lo sientes también. Entonces.
Dzisiaj mam bardzo ciekawy projekt. Mój serdeczny kolega Paweł Tyburski zaproponował taką metamorfozę pani Małgosi. Wykonaliśmy dzisiaj koloryzację, przedłużanie włosów metodą keratynową. Włosy były bardzo krótkie, ale już niebawem zobaczycie efekty, jak można z krótkich włosów zrobić coś ciekawego.
Bardzo dobrze. Jeszcze tego ubiór, makijaż. I heja! Jedziemy na podryw.
Znajdujemy się w studio Astra, gdzie kończymy nasze nagrywki. I nasza główna, jedyna bohaterka będzie pokazywała stylizację, które wspólnie z Monią, stylistką, wybraliśmy. Oczywiście Jula, mojego brata dziewczyna, przygotuje ją do sesji zdjęciowej. Zrobi jej najpiękniejszy makijaż, jaki tylko potrafi, prawda Jula?
O, dziękuję, tak.
Także spodziewajcie się niespodziewanego. Wow!
Gosia! Amazing! Zrobimy taki nude make-up, taki w stylu trochę J Lo, Jennifer Lopez, wiesz co to?
No jak nie?
Słuchajcie, udało mi się na rzutem na taśmę na ostatnią chwilę ściągnąć Daniela, bo się okazało, że fryzura trochę opadła, spadł deszcz i nam Gosi tutaj popsuło fryzurkę, ale Daniel, jego uprzejmość, nie potrafi, nie potrafi mi odmawiać, dlatego przyjechał i tak jest, i poprawi nam tutaj fryzurkę do samej sesji.
Co się nie robi dla znajomych?
Bardzo Ci dziękuję, Daniel.
Ja dziękuję bardzo.
Zrób ją na bóstwo, stary.
To jest stylowa, którą ja sama bym ubrała i w ogóle chyba tak nawet tak chodzę. Gosia ma długie, szczupłe nogi, więc taki model spodni pasuje jej idealnie. No i tak, stylizacja dla dziewczyny, która ma i dwadzieścia lat i... Ile masz lat? I pięćdziesiąt. I wygląda zajebiście. Mogę używać słowa zajebiście?
Tak. <laughs>
Wygląda zajebiście.
To muzykę już włączcie to.
Tak, tak, już było, no właśnie, jedziemy.
Tylko pamiętaj, żeby do mnie patrzeć, dobra?
Dobra, czekajcie, już muzyka leci.
Dobrze. Trochę też bokiem, o właśnie.
Super!
Dobrze!
Dobrze.
Ale Gocha leci!
Dobrze.
Modelka!
Tak, tak, jej!
Gocha leci obór!
Dobrze, super.
Ale ona to czuje! Ma to! To jest akurat moja stylizacja. Monia, dumna jesteś ze mnie?
Bardzo.
No, tak jak mówiłem, mam coś tam poczucie estetyki, na sportowo, ale też elegancko, także sami zobaczcie, ocencie, czy Pawciu ma to coś, czy nie.
Tak, dobry wybór dresu, to już co wcześniej mówiliśmy, że jeżeli Gosia lubi chodzić w dresach jak wszyscy, to najważniejszy jest fason i materiały.
Tak jest.
Good, good, jest, jest.
Gosia i w tej stylizacji i do kościoła może pójść, i na, i na spotkanie biznesowe.
Słuchaj, tu jest już pani Małgorzata.
Pa, teraz to jest mister, to jest profesor pani Małgorzata.
Pani Małgorzata. Tak. Teraz tak, łapkę tak, ale naturalnie, tak jakbyś chciała usiąść tak.
O!
<laughs> Super.
O tak dobrze, tak jest dobrze, tak jest super.
Lekki uśmiech.
Bardzo ładnie, super.
Lekki uśmiech, o tak.
O!
Gosia i... Spo, jakieś spojrzenie, kocie, dawaj. Głowa wyprostowana trochę. O, to, o, do góry, do góry, do góry, do góry, o, tak jest, o.
Super, super.
Bardzo dobrze, teraz jest super, jest super.
Kolory ziemi, ziemiste kolory, stonowane. Nie jest nudno przez różne wzorki, biała koszula, piękny włos. A jak się czujesz w takim kolorze? Pasuje ci do oczu, teraz to zauważyłam. Idealnie pasuje ci do oczu.
Gosia, wyglądasz przepięknie. Już wiesz, które kolory są twoimi ulubionymi? Wiesz już, jak będziesz wybierać ciuchy wchodząc do sklepu? Czy będziemy musieli ci pomagać?
Nie.
<laughs> Bo o to chodzi, to tak naprawdę mieliśmy możliwości, e, jakieś pieniądze na te ubrania, więc wybraliśmy e, gdzieś tam wyższy budżet, ale to jest tylko inspiracja, tak samo dla Was, e, że takie same e, rzeczy, tym się kierować nawet przy kupowaniu, nie wiem, w lumpeksie, który ja uwielbiam, tą marynarkę na przykład mam z second hand, zapłaciłam za nią trzy złote, e, także po prostu kierunek, to jest kierunek, który warto.
Nauczymy cię, Gosia. Tak jest. I powiem akurat żart, jak jesteśmy przy lumpeksie. Jak mówią, jak mój kolega ma coś fajnego, zawsze pytam, super kurtka, ile ważyła?
O! Sucharek od Pablo.
Tak.
<laughs> Dobra, dalej.
Lecimy dalej. Dobrze, Gosia. Tak z klasą, bądź poważna. Czekaj, czekajcie.
To uszko zakryj, ucho, ucho zakryj.
Czekaj. Tak, tak.
I tak stoisz, to lepiej jak jednak tak.
O tak.
Bardziej, nie za bardzo w bok. I tutaj możesz tak luźno zostawić tą rękę. O właśnie, jej, jej nie wiesz, nie angażujesz.
Delikatnie do góry broda, broda do góry.
Do góry.
O tak. Pewna siebie, pewna babka jesteś, dawaj. Do góry. Prosto, ładnie wyprostowana.
Tak, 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 tak.
Wyprostuj klatkę bardziej. I o tak, o tak.
O, super! Do góry broda.
Do góry broda. Mamy to!
Stylizacja, którą w ogóle wybrał również Pablo na konferencję, czyli elegancka y, pani.
Zajebiste, no.
No, myślę, że bardzo pasuje.
Jak, Gosia, mam, mam gust?
Tak.
Jak pani prezes.
Monia, spisałem się?
Bardzo dobrze. Ja właśnie mówiłam, że elegancką, że elegancką stylizację musisz przygotować ty, bo wiedziałam, że trafisz bardzo dobrze.
Od takiej stylistki? Tak.
I ja bym wybrała to samo, więc...
Tak, od, od Moni usłyszeć takie coś to jest
Mm.
<laughs> Dziękuję.
niezmiernie miło mi, także zobaczcie.
Jesteśmy dobrym teamem.
Tak jest, z granem. Niesamowita jak noc i dzień, jak słońce i deszcz, twoje piękne oczy dzisiaj ich zakochałem.
Wszystko co lepsze jeszcze przede mną. Zmieniłem życie tak mordo nie jedno, zmieniłem siebie i gdyby nie błędy, nie wiem, czy bym był tu na pewno. Byłem głupi, młody, czy tym lepszy jak wino sam pomyśl. Oni chcieli zniszczyć mnie! Pokombinuj paczykiem na luźno, na luźno, spokojnie. Wolne ruchy. Subtelne, seksowne.
A ja też muszę nagrać. Gdzie jest mój telefon?
Nie, to nie było seksowne.
Czekaj, przepraszam cię bardzo, bo...
To nie było seksowne. Trochę się... Gocha, Gocha, hamuj wrotki. Hamuj piętą tą bajerę.
Hamuję, hamuję!
Masz pokazać ten wyraz twarzy, jak się teraz czujesz. Jak ci z tym, jak teraz wyglądasz. Jak masz nowe życie. Pokaż, pokaż tą dumę, głowa do góry, tak. Pokaż, seksowna jesteś, tak. Dobrze to wygląda, oj tak, o tak, zostań tak, dobrze Gosia. Gosia, baw się tym, baw się, to ma być twoja zabawa, delikatnie, tak, subtelnie. Bawisz się tym, zarzucaj sobie. O.
Kolejna stylizacja zrobiona wspólnymi siłami. Tak naprawdę wymieniłam tylko płaszcz, zasugerowałam w jakich tonach i Pablo wybrał tutaj wszystko sam.
Tak jest. Czapeczka, szaliczek, stylowo. E, bardzo lubię odcień tego beżu.
Buciki.
No, lubię sam ten kolor, więc wiedziałem, że mając czarny kolor włosów na pewno będzie jej pasować i zobaczcie, jak to wygląda. Monia, jesteśmy zajebiści.
No pięknie, naprawdę, super.
I Gosia dała zajebiście radę, jestem z niej mega dumny, była dzielna, dała radę.
Pięknie wygląda. Poza kamerami śmialiśmy się, że wygląda jak Kardashianka, Kris Jenner. Naprawdę pięknie tutaj propozycje eleganckich stylizacji, no bo raczej go się kojarzymy z takim luźnym, sportowym stylem, więc coś innego. Tu moglibyśmy się bawić na różne sposoby, ale zaproponowałam taką kapsułową garderobę, to znaczy, że wszystkie elementy można ze sobą mieszać, na tym budować tak naprawdę swoją szafę. Jak Ci się podoba, jak się czujesz?
Bardzo, bardzo dobrze.
Tak, to najważniejsze.
The way you look, the way you touch, the way you feel.
Słuchajcie, najważniejszą częścią, jak dla mnie uważam, jest część wewnętrzna i to właśnie od tego powinniśmy tak naprawdę zacząć e, przemianę Gosi i zadbałem o to, żeby osoba, która jest sprawdzona przeze mnie, która e, pracuje również ze mną od pół roku i efekty czuję świetne. Chciałbym, żeby po prostu przeprowadził rozmowę z panią Małgorzatą, która sama zdecyduje, czy potrzebuje tej przemiany, czy chce, żeby Paweł Pawlak, bo tak nazywa się osoba, która naprawia mi głowę, i chciałbym, żeby przeprowadził z nią chwilę rozmowy i ona po tej chwili rozmowy zdecyduje, czy chce działać, chce współpracować i naprawiać swoje wnętrze od środka, tak?
Dzień dobry, cześć Gosiu, miło poznać, bo tutaj totalny rozgardiaż jest.
Witam, cześć.
Słuchaj, na początek chciałbym tylko powiedzieć, że po pierwsze nie uważam, żeby tutaj było cokolwiek do naprawiania. Bardziej jest to kwestia poznania siebie i odkrycia, co tam tak naprawdę w środku się pięknego skrywa. A po drugie, jeżeli udało mi się to zrobić z tym Ancymonem, <laughs> to z tobą myślę, że to będzie tylko czysta przyjemność i przede wszystkim na początek chciałem ci pogratulować już całej tej drogi, którą przeszłaś, bo Paweł mi wszystko pokazywał, więc słuchaj, jestem bardzo pod wrażeniem tego, co, co zbudowałeś do tej pory i tego, jaki przykład dajesz. I kiedy Paweł mnie po prostu zaprosił do, do tego projektu, powiedział, że jest taka możliwość, zapytał, czy ja bym miał taką ochotę. Mówię, słuchaj, stary, pewnie bardzo chętnie pogadam, tylko to musi być, że tak powiem, z dwóch stron, więc tak się tutaj znalazłem i przede wszystkim miło poznać, słuchaj.
No dziękuję, mi tak samo. Mam nadzieję, że spotkamy i porozmawiamy.
Ja myślę, że dobrze by było, żebyś ty, Gosia, sama jakby zdecydowała teraz, czy wyrażasz chęć, czy uważasz, że chciałabyś przejść taką przemianę wewnętrzną, że chciałabyś spróbować, bo to jest super rzecz.
Czemu nie? Ja wszystko próbuję.
Właśnie.
<laughs> Całe życie.
Nikt cię tutaj do zmiany nie zmusza, ty musisz sama chcieć, i więc Paweł jest tą osobą na odpowiednim miejscu, ty jesteś osobą na odpowiednim miejscu, e, która chce się zmienić, a mam nadzieję, że wspólnymi siłami pomożemy ci to osiągnąć i będę trzymał mocno kciuki za waszą e, współpracę.
No ja wiem. Mhm. Można spróbować.
Działajcie w takim razie, jeżeli wyrażę, wyrażę zgodę taką, chcesz spróbować?
Tak. Mhm.
Cieszy mnie to, bo ja na pewno z tego e, tytułu, że zacząłem współpracę właśnie z Pawłem, nie żałuję. Cieszę się bardzo, zmieniło to w moim życiu dużo, co jakby chyba widać gołym okiem i mam nadzieję, że ty będziesz kolejnym przykładem na to, jak można, nieważne w jakim wieku, zmienić swoje życie i trzymam, trzymam za ciebie kciuki. Gosia, dziękuję ci za całą metamorfozę, za te trzy cztery dni ciężkiej charówy, za to, jak ciężko i dzielnie walczyłaś, e, dzielnie e, trzymałaś fason i jak dzisiaj super wyglądasz.
Dziękuję wam tak samo wszystkim.
Dziękujemy wszystkim.
Do zobaczenia.
No i z naszej strony to wszystko. E, Jestem bardzo zadowolona ze swojej pracy i z pracy e, Gosi. Wygląda naprawdę e, pięknie e, i to była czysta przyjemność.
Gosia pomalutku odzyskuje swój dziewczęcy urok.
Tak, i wspólnymi siłami udało osiągnąć nam się ten pierwszy krok, bo tak jak wspomniałem, to dopiero początek metamorfozy Gosi. Zadbamy o jej wnętrze, zadbamy jeszcze bardziej o jej zewnętrzny wygląd i mam nadzieję, że będziemy się wszyscy razem tego trzymać, Gosia.
A oczywiście.
I dalej dobrze bawić.
Obie ob obiecujesz?
A ja dziękuję, że wierzyliście we mnie.
Tak, to najważniejsze. I tutaj takie małe zmiany, gdzieś ta bródka, usta, to jest tak naprawdę dopełnienie tej, tej urody.
Pomalutku podgnieść wszystko.
Tak, tak, nie zmiany, tylko wydobywamy wszyscy, e, każdy w swoim sektorze to, co najpiękniejsze.
Tak. I przede wszystkim to tak naprawdę cała zasługa Gosi i jej energii i tym, że przez to, co przechodziła, nie straciła tego blasku, uśmiechu i radości życia, bo to widać. Dziewczyna <laughs> dzisiaj nam wariowała i, i pokazała, jak się tańczy.
<laughs> Mnóstwo światła w środku i obyśmy wszyscy i wy również widzieli je również na zewnątrz.
Dziękujemy bardzo i czekajcie na drugą część.
Dziękujemy. Tak jest.
Pa.
Mamy to.
Dobra, to good good robicie?
Tak, o, ostatnie. Good, good, yes, yes. Ostatnie, no.
O, zapomnieli jak
Dobra, trzy, wszyscy tak?
Tak, no, no.
Trzy, dwa, jeden.
Te. Good, good, yes, yes.
Yes! <laughs>